Film Nickel Boys, czyli u nas w Polsce znany jako Miedziaki, trafił na Amazon Prime Video. Podobnie jak rok temu Amazon wrzucił jeden z filmów nominowany w kategorii najlepszy film właśnie na Oscarach. Wrzucił tuż właściwie przed galą Oscarową na swój serwis. I ten film charakteryzuje się jedną rzeczą, a mianowicie tym, że jest kręcony z pierwszej osoby, z oczu. Tak zwany film dumopodobny dla każdego dzieciaka z lat dziewięćdziesiątych na każdą grę, która działa się z oczu, gdzie widok był z oczu, właśnie mówiło się film dumopodobny. I to jest niby ten wielki gimmick tego filmu. Amatorzy, już był kiedyś kurwa taki film. Pamiętacie to? Pomimo tego, że było to ciekawe, to chciało się żygać na oglądaniu tego przez to, jak to było zrealizowane. I podobnie jest z filmem Nickel Boys. Nickel Boys to inspirowana prawdziwymi wydarzeniami adaptacja nagrodzonej Pulitzerem powieści o tym samym tytule. Główny bohater Elwood Curtis poprzez niefortunny zbieg wydarzeń trafia do zakładu poprawczego. I pomimo tego, iż sytuacja no, nie wygląda zbyt różowo, odnajdzie w tym miejscu przyjaźń, dzięki której w dwójce bohaterów, Elwoodowi i Turnerowi, wciąż będzie się tlić nadzieja na lepsze jutro. Historię jakiegoś czarnoskórego bohatera w latach sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych pewnie widzieliście nieraz. Jest sporo takich filmów, ciągle powstają, widocznie jest na nie cały czas zapotrzebowanie, e, widownia e, musi to lubić. Ale tutaj właśnie w przypadku Nickel Boys, który jest adaptacją książki, stwierdzono, dobrze, zróbmy to trochę inaczej, zróbmy ten gimmick z tą kamerą e, z pierwszej osoby. I początkowo wydaje się to ciekawe, bo nie widzimy przez długi czas naszego bohatera. Widzimy gdzieś jakieś odbicie. Bardzo ciekawe sceny realizacyjnie są na przykład, kiedy mama naszego bohatera e, robi pra- prasowanie, pra- prasuje ubrania i gdzieś w tym właśnie żelazku takim, wiecie, całym stalowym odbija się twarz naszego wtedy jeszcze młodego bohatera. E, I to się wydaje ciekawe z początku, ale szybko się okazuje, że sama ta forma jest tak przytłaczająca, że odrywa nas od tego tematu. No bo wiecie, jeżeli ten film jest na podstawie książki, no to książka jest, mam nadzieję, <laughs> wydrukowana normalnie na papierze i opowiada ona historię, bo nasz tutaj bohater trafia do, powiedzmy, takiego poprawczaka, gdzie właśnie urzędują, powiedzmy, ci tak zwani właśnie Nickel Boys, skąd wziął film tytuł. Ale przez cały film miałem takie poczucie, że Ta perspektywa i to, że ciągle się zastanawiałem, o kurde, gdzie oni umieścili mu tą kamerę? Na czole, na klacie, w tym momencie, w tym momencie, o kurczę, tutaj ten, tutaj, e, tutaj coś się przebija, tutaj, e, wiecie, nasz, często są takie sceny, które powodują naprawdę zawrót głowy, bo nasz bohater się na przykład non-stop rozgląda, więc ta kamera nam też e, jakby za muchą latała po prostu e, lata, co obserwuje się dla mnie ciężko e, i właśnie podobny miałem motyw z Hardcore Henry, który no leciał na podobnym gimmicku, tylko to był film akcji, więc był jeszcze szybszy, więc tym bardziej się torebkę trzeba było mieć przy sobie, ale właśnie łapałem się na tym, że mówię, kurde, ale kim są ci bohaterowie? Komu ja tu powinienem, na kim mi powinno tu zależeć? Kto jest ten? A ja przez właściwie cały seans nie potrafiłem na tym się skupić. I może to jest tylko moja przypadłość i powiecie, osoby, które oglądały ten film powiedzą, co ty gadasz, przecież był ten bohater, ten bohater, tamten bohater. Wszyscy dla mnie zlali się w jakąś taką po prostu masę i non-stop się zastanawiałem nad tym, e, co jeszcze tutaj twórcy, gdzie wsadzą temu aktorowi tą kamerę, żeby nam pokazać tą jego perspektywę, bo nie twierdzę, że sama ta historia nie jest ciekawa, ta książka może być znakomita, zresztą to jest podobno jakiś bestseller i chętnie nawet bym się zapoznał z wersją książkową, ale to, jak jest to zaprezentowane właśnie w formie filmowej, wydaje mi się, że jedzie głównie na tym gimmicku, że no, umieściliśmy cały film z kamery, z oczu, patrzcie jak fajnie, patrzcie jak no, nowatorsko i, i tak dalej. I chociaż zdarzają się tam fajne obrazki, tak jak mówiłem, jak chociażby to żelazko, czy telewizory, które odbijają e, właśnie sylwetkę naszego głównego bohatera, kiedy, kiedy faktycznie trochę przystaniemy, e, no to to jest troszeczkę dla mnie za mało. W sensie to mógłby... Ja myślałem, że ten film się w końcu zmieni, bo tam mamy najpierw młode lata tego naszego bohatera. Myślałem, że ten film się z czasem trochę zmieni. No i on troszeczkę, powiedzmy, że się zmienia, ale tak jak mówię, dla mnie, dla mnie za mało. W tej historii, którą mi tutaj, jak mi tutaj ją pokazano, nic mnie tak nie chwyciło. Może to jest kwestia też tego, że ten debiut, bo to jest debiut reżyserski, że może właśnie troszeczkę tutaj twórca za mocno się zachłysnął tym, tą możliwością zrobienia tego filmu w formie P O V, a za mało skupił się po prostu na tej historii i tych bohaterach. Jeżeli same emocje aktorów i całej tej historii będą nam dobrze sprzedane, to myślę, że film powinien się obronić pod każdą szerokością geograficzną. Ja tego natomiast nie mogłem do końca poczuć w przypadku tego filmu. Może przez to, w jaki sposób po prostu ten film jest skręcony i przez to czułem się mocno odseparowany od bohatera, z którego tak naprawdę oczu obserwowałem to wszystko. I kiedy skończył się ten seans, to pomyślałem sobie, okej, to jest porządny film, Ale co on robi na rozdaniu Oscarów chociażby? To wystarczy już tylko wymyśleć jakiś świetny gimmick, który tylko na papierze jest świetny i film musi opowiadać o jakichś problemach Afroamerykanów i to wystarczy? Naprawdę nie było w tym roku nic lepszego w tej tematyce? Dlatego dla filmu Nickel Boys w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Nickel Boys to film na raz. Ja go raz obejrzałem i dziękuję bardzo. Yy, bardzo ciekawy eksperyment. Tak jak mówię, jak ktoś nie oglądał tego, to sobie ta... może lepiej niech ten Nickel Boys obejrzy, bo to mniej żygogenny film mimo wszystko. E, chociaż wiecie, no to jest płaski ekran, no zależy, no jak będziecie oglądać na komórce, no to nic wam tam nie będzie, nie? Ale jak na dużym ekranie się to ogląda, e, jakiegoś telewizora czy rzutnika, no bo u nas nie miało to miejsca w kinach, no to No to mówię, wymęczył mnie film fizycznie i sama ta historia dla mnie w ogóle nie wybrzmiała. Ale oczywiście, jeżeli widzieliście film, on jest dostępny na Prime Video, więc może kil- kilkoro z was się z tym zapozna. Więc dajcie mi znać w komentarzach oczywiście, jak wam się podobał film Miedziaki, Nickel Boys, który jest dostępny na Prime Video. No i zostawcie swoją opinię w komentarzu. A w tej chwili ja się z wami żegnam, moi drodzy. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.